Motocykle po tej wymianie zimowej nawierzchni na torze w Tarnowie.
No ciekawe, jak z tą wymianą poradzi sobie Tomasz Gollob. Tomasz Gollob przywitany tutaj bardzo gorąco przez tarnowską publiczność, on na Państwa ekranach, no ale nie ma się czemu dziwić. Sezony 2004 do 2007 roku reprezentował barwy tarnowskich Jaskółek. Dwa tytuły drużynowych mistrzów Polski, to jedyne dwa w historii tarnowskiego żużla. No i jest tutaj podziwiany, oklaskiwany i zawsze jak się porozmawia z kibicami tarnowskimi, to żałują oni, że Tomasz Gollob tutaj na dłużej nie został w Tarnowie, bo pewnie tarnowski zespół nadal święciłby triumf w najwyższej klasie rozgrywkowej. Wybrał przenosiny do Gorzowa.
A widzimy tam w tle wymiany motocykli.
Szukanie motocykla, tak?
Więc doświadczenia na pewno z tego toru <laughs> się przydały i tyle, że próbuję pewnych rozwiązań przed pierwszym wyścigiem.
Przyzwyczailiśmy się już do tego, a już szczególnie w tym sezonie, albo od momentu, kiedy przesiedli się zawodnicy, zmuszeni zostali do stosowania nowych tłumików.
Tak.
Tomasz Gollob, jego partnerem w tym wyścigu Adrian Cyfer w kasku białym, para gospodarzy to Maciej Janowski, kask niebieski i w kasku czerwonym. Z czwartego pola, najbliżej bandy okalającej tarnowski owal Janusz Kołodziej, prowadzą tarnowianie 10-8, taśma w górę, moment startowy dla Macieja Janowskiego. On zamknie Tomasza Golloba, a po zewnętrznej jak rakieta, podobnie jak w poprzednim wyścigu czynił to z tego czwartego pola Niels Christian Iversen pojechał Janusz Kołodziej. Kołodziej pierwszy, za nim Maciej Janowski. Gollob jest w tej chwili na trzeciej pozycji, ale próbuje to po krawężniku, to po zewnętrznej. Teraz kapitan Stali atakuje po zewnętrznej i chyba poradzi sobie z Maciejem Janowskim. Janowski czy Gollob? Daleko w przodzie jedzie Janusz Kołodziej. Gollob teraz szerzej próbuje go wypychać, blokować Maciej Janowski, ale jest bez szans w pojedynku z Tomaszem Gollobem. Gollob jest pierwszy, teraz Janowski kontratakuje, ale już odjeżdża mu w kasku żółtym Tomasz Gollob. Nie liczy się w walce o punkty w tym wyścigu. Adrian Cyfer. No teraz obejrzał się Janusz Kołodziej, jak daleko jest rywal i czy jest to nadal jego partner zespołu, a tymczasem już jest to Tomasz Gollob, ale Gollob ma jakieś 30, no nawet zaryzykowałbym stwierdzenie 40 metrów straty do zawodnika tarnowskich Jaskółek i Janusz Kołodziej triumfuje w wyścigu czwartym. 2 punkty dla Tomasza Golloba, 1 punkt Maciej Janowski, bez punktu Adrian Cyfer. No i po dwóch indywidualnych zwycięstwach w biegach drugim i trzecim gości, teraz zwycięstwo indywidualne reprezentanta gospodarza, że jeden punkt dorzuca Janowski. Unia Wygrywa 4-2 i znów 4 punkty przewagi drużyny miejscowej.
Tomek Gollob próbował, szukał, wybrał. Chyba nie najlepiej. Na pewno jeśli chodzi o moment startowy i ten dojazd do pierwszego łuku, ten moment startowy mu nie wyszedł, później już nie miał miejsca. Maciek Janowski tutaj wykonał szybką akcję blokady Tomka Golloba w kierunku trawy. Był świadomy tego, że jeśli zablokuje akcję Tomka Golloba, to Janusz Kołodziej powinien sobie poradzić z Adrianem Cyferem. Dzięki temu ten drugi, czyli Janusz Kołodziej, mógł spokojnie tutaj po zewnętrznej części toru wyjechać na pierwszą pozycję, a Maciek Janowski wziął ciężar walki z Tomkiem Gollobem. Jeśli chodzi o tę drugą część wyścigu, czyli jazda na dystansie, Tomek Gollob był tutaj dosyć szybki. Maciek Janowski w pierwszym wyścigu miał bardzo szybki motocykl. Na ostatnich treningach tutaj w Tarnowie też już wydawało się, że prezentuje się lepiej niż zazwyczaj w tym roku, więc można powiedzieć, że Tomek Gollob tę prędkość w swoim motocyklu ma